Idąc dalej choinkowym tropem, chciałam Wam pokazać taką makramkę, która powstała przypadkiem, bo za długie sobie sznurki ucięłam, a było mi szkoda ich skracać, więc wykończyłam to po prostu taką, zrobiłam z tego taką makatkę troszkę. Tak, ta choinka jest lekko inna, ponieważ ona jest wypełniona wzorem podwójnym płaskim i tu ma tylko krótkie wejścia tych poszczególnych pięterek w tkaninę. To Wam za chwilkę pokażę. A tutaj zrobiłam taki motyw z czterech płaskich w takim krzyżyku, to takie gwiazdeczki albo prezenciki, tak, i skos, który też pokażę, jak się robi skos z płaskich węzłów. A taka troszeczkę inna makramka. Dobrze, i teraz zobaczcie, jak się robi te pięterka. Tutaj tak tylko próbka, więc mamy już dowieszone. Wrócę do poprzedniego rzędu. Tutaj jest podwójny płaski. Zostawiam przedostatni i dowiązuję, tak? I teraz będę robiła kolejny rząd. Z tego podwójnego płaskiego wychodzę. Biorę dwie nitki i dwie kolejne. I tak już jest w całej tej tkaninie, że rzędy poniższe są robione w ten sposób, że są brane dwa sznureczki z poprzedniego węzła i dobierane dwa. Coś mi tutaj niedobrze, tu zostanie dwie i tu zostanie dwie. Ok. Tak, to mamy ten rząd. To mamy to wypełnienie, które jest w całej choince. I teraz tutaj będę dorabiała kolejny rząd. I jeżeli tu oczywiście chcę koralik, to sobie go zawieszam, ale nie musi go być, tak? I teraz trzecia nitka od brzegu jest nitką, która zaczyna mi ten rząd.
I nawlekam, robię na niej żebrowe. Te dwie niteczki, które mi zostały. Tak. I dowieszam kolejną nitkę na poszerzenie pracy. To już mieliście w poprzednim filmiku, więc tu już bez jakichś zbędnych objaśnień. To jest po prostu inaczej zrobione to przejście. O! Czyli już nie idę od środka, tylko te dwie ostatnie. Tak? I z drugiej strony robię to samo. Czyli zawieszam dwie ostatnie nitki, które nie były ujęte w żadnym węźle. Tak, i dowieszam kolejną nitkę. Taka troszeczkę inna, pełniejsza ta choineczka jest, ale równie ładna. Ma taki wygląd takiej ośnieżonej, ciężkiej od śniegu gałązek, jakby miała ciężkie od śniegu gałązki. Dobra. I teraz widzicie, tu już jest poszerzone i teraz znowu będziemy wypełniać środek. Czyli znowu przechodzę do samego środka, biorę dwa z jednego, dwa z drugiego, wiążę ten środkowy węzeł i z niego dwa, i z poprzedniego, i z następnego tutaj dwa. Kolejny. I z tego dwa, i z poprzedniego dwa. I w ten sposób też wiąże się skosy, żeby wyszły ładne, równe. Wiążemy też tak skosy i tak jest zrobiony też skos na tej makramce małej. I tutaj w tą stronę biorę dwa I dobieram dwa. I tak idąc, robimy taki właśnie uskok, że węzeł następny jest poniżej tego górnego, dokładnie o grubość węzła, tak? Jeden jest pod drugim i ładny nam wychodzi skos. Myślę, że to jest zrozumiałe, tak? Jeden pod nim drugi i takimi schodkami ten skos się ładnie. Tu oczywiście potem musimy dowiązać kolejny, żeby wypełnić ten środek, ale na razie zatrzymujemy się tutaj, czyli dowiązałam, dwa ostatnie mi zostają sznureczki. I znowu robię to samo, czyli nawiązuję je na nitce wiodącej, zaczynając kolejne pięterko. Tak. I dowiązuję kolejny sznurek poszerzający. Dosuwam. I w ten sposób, widzicie, ładnie tutaj się nam zarysowują takie pięterka, jakby te gałęzie były takie mocno obsypane śniegiem. I to samo oczywiście z drugiej strony i tak dalej, i tak dalej, w zależności od tego, jaką dużą chcemy mieć tą choineczkę. No i oczywiście sznurek, Boże, środek, <laughs> przepraszam, środek. Będziemy sobie zawsze zaczynając od środka, znowu sobie tu zawiążemy. Podwójny płaski. To nam da taką imitację tutaj, troszkę może pnia, no tak powiedzmy. I znowu dwa stąd, dwa stąd i tak dalej, i tak dalej. Zawsze w tym momencie, kiedy tu zostają te dwa sznurki, możemy tutaj jeszcze zawiesić na przedostatnim koralik, tak, i wtedy te bombeczki będą nam tutaj w tych miejscach się pokazywać. No to taka troszkę inna choinka. Następnym razem już obiecuję, <laughs> że wyjdę z tematu zimowego, ale myślę, że na razie póki to robię, może tak być. Dziękuję ślicznie za czas. Pozdrawiam. Buziaczki.